W roku ubiegłym nasiliły się kontrole Okręgowego Urzędu Górniczego, znaczy my podlegamy pod Kielce w tej chwili, i te kontrole powodują to, że spływają do starosty informacje, że tam i gdzieniegdzie jest nielegalne wydobywanie kopalin. No, za nielegalne wydobywanie kopalin grożą kary i osoba, która zostanie do, no, doprowadzona do tego, że stwierdzi się, że ona wydobywa tą kopalinę nielegalnie, no, może mieć duże kłopoty. No, tutaj nasz geolog powiatowy w tym roku założyliśmy taką kontrolę, znaczy założyliśmy, że w tym roku skontrolujemy po prostu teren powiatu o te wszystkie wyrobiska nielegalne, musimy to zinwentaryzować i żeby nie było tak, że w którymś momencie wójt, bo zaczął akurat remontować drogę czy chodnik i nagle kopie piasek gdzieś tam w, w, na urobku, zajeżdża kontrola z Urzędu Górniczego, bo oni po terenie jeżdżą, oni muszą nawet się meldować nam, że tu są na terenie naszego powiatu. Oni przy okazji kontrolują tych właścicieli legalnych zakładów górniczych i przy okazji widzą urobisko tam gdzieś. Robią fotografię, rozmawiają z pracownikiem, kto cię przysłał, jak, dlaczego cię przysłał. I mamy już taki przykład dochodzenia w jednej z naszych gmin, bo akurat tam, co prawda tam akurat odbywała się rekultywacja, czy jakby wyrównanie, spychanie, no ale to nas zastali, a wiecie, że osoby fizyczne, które uzyskały koncesję, również na to niechętnie patrzą, ponieważ oni chcą, są zainteresowani, żeby ten piasek ze swojej kopalni sprzedać, a nie żeby tam gdzieś na boku dziurę kopał kto inny i po prostu chcą zarobić na tym. Także z naszej strony jest prośba, że jeżeli jest jakaś potrzeba zalegalizowania kopalni, jest miejsce, jest po prostu grunt i ten piasek tam się znajduje, czy, czy żwirownia się znajduje, to jest taka możliwość zalegalizowania tej kopalni. Oczywiście wiąże się to trochę z, z kosztami i z czasem, żeby to zrobić, ale, ale po prostu no, nie ma innej drogi. Do dwóch hektarów i do dwudziestu tysięcy metrów sześciennych wydobycie, koncesje i yy, cały, cały proces jest przeprowadzony w starostwie powiatowym. Natomiast jeżeli powierzchnia wydobycia i, i wydobycie jest większe niż dwadzieścia tysięcy metrów sześciennych, w ciągu roku yy, taką koncesję wydaje marszałek województwa.